Cześć! Lecimy 18 dzień wyzwania, słuchajcie. Już 18. No i oczywiście weekendzik, mamy piątek, słuchajcie, więc proponuję taki lightowy, fajny trening składający się z przeróżnych ćwiczeń tak naprawdę. I brzuch, i nogi, i pośladki, i ramiona. Poćwiczymy sobie, słuchajcie, tak na luźno, tak żeby weekendzik fajnie zacząć z pozytywną energią. I zrobimy tak, rozgrzeweczka, później około kilku, kilkunastu ćwiczeń, po 20 powtórzeń każde ćwiczenie i lekkie rozciąganko, tak żeby przyjemnie, myślę, że maksymalnie 20-25 minut taki trening, oprócz oczywiście mojego gadulstwa. <laughs> Trzymajcie się, to lecimy, zaczynamy. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od marszu, zrobimy taką 3-minutową rozgrzewkę i rozgrzejemy całe ciało. Zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy od marszu, tak jak Wam mówiłam. Każde ćwiczenie to 20 powtórzeń. Poćwiczymy tak, żeby się po prostu fantastycznie poczuć i słuchajcie, miło spędzić czas na naszych wspólnych ćwiczeniach. No to lecimy. Cały czas marsz. Marsz, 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 super. I bieg. Przechodzimy już intensywnie. Dawaj bieg. Bieg, bieg. I marsz, znowu marsz, tak jest. Marsz, marsz. Uwaga, znowu bieg. Tak jest, tak troszeczkę zmiennie na rozgrzewce. Dawaj, dawaj. Biegniemy. Super. Ok, marsz. Super. Teraz nogi na boki. Rozgrzej raz jedna, raz druga noga do boku. O właśnie. Na razie bez podskoku. Raz na prawo, raz na lewo. Oczywiście te ćwiczenia w podskoku nie musisz robić. Możesz to sobie statycznie bardziej zrobić. Dobra. I hop. Teraz w podskoku. Jeszcze się rozgrzejemy. Super. I teraz luźniutko już taki dynamiczny, bardziej podskoki. Świetnie na boki, skaczemy. I marsz. Świetnie. Podnieś kolano do góry, raz jedno, raz drugie. O właśnie. Świetnie. Jeszcze. Super. Teraz daj stopę do wewnątrz, rotacja kolana na zewnątrz, ręka przeciwna do stopy. Troszeczkę bioderka się rozgrzeją. Świetnie. A teraz daj kolano do środka, a stopę zrotuj na zewnątrz. O, właśnie taka wszechstronna rozgrzeweczka. Stawy biodrowe fajnie. Kolana. Super. Teraz dociągnij raz jedną, raz drugą piętę do pośladka, przełóż ręce do tyłu. I raz, i dwa. Super. Kolanka. Razem zgięcie i wyprost.
Dobra, marsz. I ramiona. Ramiona do tyłu, krążenia barków w tył, obustronnie, mocno. Świetnie. 3, 2, 1 i góra, dół na przemian. Raz jedno, raz drugo też. Świetnie. Przód i tył. Przód i tył. Dawaj, dawaj. 3, 2, 1. Ok, super. Głowa lekko przód i tył. W marszu. I lewa, prawa. Dobra, zatrzymaj jeszcze bioderka. Jeszcze bioderka w jedną stronę, w drugą stronę. Ok, szerzej, skręt, skłony i już będzie rozgrzewka za nami. 3-4 minutki rozgrzeweczki. Dawaj, dawaj. 18 dzień wyzwania. Jeszcze. Środek. I hyc. I mamy. No i dobra, słuchajcie, propozycja, nie włączam timera, dzisiaj będę odliczać, ok? Nie bez timerów, bez zegarków jakichś, tylko sobie ilość powtórzeń liczymy. Lecimy pierwsze ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie, mięśnie skośne popracują. Nogi, ręce, przeciwny łokieć idzie do kolana. Pamiętaj, żeby się nie pochylać. Jak nie dociągniesz tak mocno, no to w takim razie spróbuj chociaż ten dystans utrzymać i odległość, żeby było kolano wysoko i łokieć. I jedziemy. Raz i mamy. Dwa. Super. Trzy. Aha. Cztery. Brzuch pracuje. Pięć. Nogi i ramiona. 6. 7. 8. 9. 10. Raz. Świetnie. Dwa. Wysoko. 3. 4. 5. Wszechstronny, ogólnorozwojowy. 6. 7. Trening. 8. 9. 10. Rozluźnij, tak jest. Chwileńkę przerwy. Brawo, brawo. Ok, i teraz jedziemy nogi do boku. Raz jedna, raz druga. I też liczę tylko sekwencja na dwie nogi, to jest jako raz. Jedziemy. Raz, dwa, świetnie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, taki bardziej statyczny trening. 9, 10, jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Możesz w swoim tempie. 5, 6, możesz wolniej. 7, 8, ale ja jak zwykle ogień. 9, 10. Dobra, super, mamy. Mamy drugie ćwiczenie. Tak jest. Teraz jedziemy ćwiczenie numer 3. Kolanko idzie do góry, tylko jedno i ręce jak w tunelu, tak? Hop, dociągamy, czyli też brzuszek pracuje i noga. Uwaga, trzecie, jedziemy 20 razy na jedną. Raz, dwa, trzy, nie pochylaj się, 4, 5, 6, noga do zakroku, lekko, 7, 8, 9, 10, raz, dwa, dawaj, dawaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy 20, super. Uwaga, druga noga i raz, dwa, trzy, ręce też pracują, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ale uderzyłam, 10, raz, dwa, trzy, jak zwykle za dużo energii, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brawo, 3 ćwiczenia zrobione. Nóżki fajnie z przodu i z tyłu popracowały. Chwila oddechu. I zrobimy sobie szeroko na nogach. I czwarte ćwiczenie, przysiady, skłapy. Ręce do przodu. Zaczynamy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeżeli za trudno, 10 możesz pół przysiady. Raz. Już mamy 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Brawo. Jeszcze raz. Super, mamy następne ćwiczenie. Ekstra. Okej, luźno nogi. Brawo, brawo. Aha. Dobra, i popracujemy troszeczkę bocznie. Czyli będziemy sobie przechodzić ze skłapami. Raz na jedną, raz na drugą stronę. Czyli robisz skład i przechodzisz na drugą. I liczymy w sumie 20 przysiadów. Jesteście gotowi? Uwaga, zaczynamy. Raz i przejdź. Dwa i przejdź. Trzy, plecki prosto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, brawo. 10, jeszcze. Raz, świetnie nam idzie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, brawo. 9, jeszcze raz. Mamy 20. Brawo, teraz łydki, 20 razy spięcia na paluszki, wysoko. Uwaga, przygotuj się. Stań mniej więcej na szerokość bioder i jedziemy do góry. Raz, dwa, trzy, zepnij łopatki, 4, napięty brzuch, 5, 6, 7, 8, wysoko, 9, 10, raz, dwa, trzy, wysoko, 4, 5, 6, 7, 8, brawo, 9 i 10, luźno. Brawo, brawo, brawo. Okej. Dobra. I następne ćwiczenie, słuchajcie, robimy przysiad, ale już przy wąskim ustawieniu nóg. Czyli nie szeroko, tylko mniej więcej szerokość waszych bioder. Jedziemy niziutko. Uwaga. I raz, dwa, trzy, świetnie. 4, 5, 6, 7, 8, brawo, dawaj, dawaj. 9, 10, jeszcze. Raz, dwa, pośladki pracują fantastycznie. 3, nogi, 14 mamy. 15, 16, 17, 18, 19, brawo i mamy 20. Tak, jest następne ćwiczenie za nami. Super, rozluźnij, rozluźnij. Dobra, i słuchajcie, zjeżdżamy na dół, były w pozycjach wyższych, zjeżdżamy do parteru. Proponuję leżenie tyłem. Przejdźmy sobie do leżenia tyłem. Nogi zgięte, świetnie, ręce wzdłuż tułowia, napnij brzuch, przyklej lędźwia i jedziemy po prostu rowerek. Jedno z ćwiczeń na mięśnie brzucha, bardzo fajnie pracujące. Uwaga, kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, przyklej plecy. 5, 6, 7, 8, 9, dawaj, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, jeszcze, 8, 9 i 10. Jest zrobione. Super, luźniutko, luźniutko. Brawo, brzuszek popracował. Ekstra. Dobra. Przekładamy sobie ręce do tyłu i jedziemy brzuch. Klasyczne, krótkie spięcia. Pamiętajcie, żeby brody nie dociągać do mostka. Patrzysz na sufit i łokcie staraj się utrzymać jak najszerzej. Lekko sobie odrywasz łopatki od podłoża, tak żeby wyczuć napięcie mięśni brzucha. Uwaga! I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy 20. Superaśnie. Ekstra. Jedziemy jeszcze na brzuch, słuchajcie, lekko jesteśmy w górze i pompowanie rękoma z boku. Jesteście gotowi? Podnieście trochę łopatki, dajcie ręce z boku, głowa do góry i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, dawaj, 5, 6, 7, 8, 9, dycha i raz, dwa, napnij brzuch, 3, 4, 5, 6, 7, jeszcze, 8, 9, 10, czas! Brawo, brawo, chwilka oddechu. Jedziemy hip thrust, czyli bioderka do góry, pupa wysoko, ręce wzdłuż tułowia. Biodra idą mocno do góry. Uwaga. I czas. Raz, dwa, daj wysoko. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze raz. Dwa, dawaj, dawaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Następne ćwiczenie, słuchajcie, za nami. Świetnie, świetnie. Jeszcze chwilę luzu. Jeszcze luziutko. I teraz sobie to ćwiczenie, które teraz zrobiliśmy, to zrobimy sobie z tak zwanym wytrzymaniem. Czyli damy izometryczne takie ćwiczenie, kiedy biodra są w górze i trzymasz napięcie. Uwaga, daj do góry i zatrzymaj 20 sekund. Wysoko i trzymamy. Raz, dwa, napnij brzuch. 3, 4, 5, 6, 7, dawaj. 8, 9, 10. Raz, trzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy 10. Super, ekstra, zrobione. Uwaga, następne ćwiczenie. Następne to jest też pozycja, że biodra idą do góry i ściągasz delikatnie kolana do siebie. Zobacz, ja pokażę tylko raz. Do góry, hop, ściągam i wracam, ok? Uwaga, czas. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, kolana, 8, ściągnij i puść, 9, 10, jeszcze dycha, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No i brawo, mamy, słuchajcie, następne zrobione ćwiczenie. Bardzo fajnie nam poszło. No to jedziemy jeszcze teraz tak, tu bioderka fajnie pracowały, brzuch tak samo. To jedziemy deseczkę, dobra? Jedziemy deseczkę, 20 sekund, wytrzymajcie, przejdźcie sobie. Uwaga, do podporu i czas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dawaj, osiem, dziewięć i mamy 10. Decha zrobiona, słuchajcie, teraz coś takiego, jakbyśmy byli w podporze przodem, tylko kolana minimalnie zatrzymujemy nad podłożem. Zobaczcie, ja pokażę Wam najpierw. Tu jesteśmy w podporze. Barki, łokcie, nadgarstki, stopy szerzej, na palcach się opierasz i utrzymujesz w tej pozycji. Czyli kolana minimalnie są nad podłożem. Jesteście gotowi? Uwaga. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzymaj, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Rozluźniamy. Super. Dobra, jeszcze chyba jedno zrobimy. Jedno? Jedno sobie jakieś zrobimy. Słuchajcie, przechodzimy sobie teraz do, może słuchajcie, tego samego podporu, ale teraz robisz tak zwany namiocik, ja to mówię, czyli biodra na maksa do góry, a później schodzisz z minimalnym ustawieniem kolan nad podłożem. Zobaczcie, pokażę Wam tylko raz, czyli z kolan jedziesz hop, namiocik, dociągasz pięty i wracasz do ustawienia kolan nad podłożem. Uwaga, podpór, startujemy. Raz, dwa, trzy, ciągnij pięty, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dawaj, osiem, 9. I mamy 10. Wow! Poczułam te ćwiczenia, słuchajcie. No ale dobra, jeszcze jedno sobie zrobimy. Może troszeczkę ramiona poćwiczymy. Czyli przechodzimy sobie do leżenia przodem. O, podpierasz sobie stopy na palcach. Dobra, ręce i wychodzisz w górę, tak żeby miednica leżała. Góra, dół, popracuj. Uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dawaj, dawaj, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze troszkę. 5, 6, 7, 8, brawo, 9 i mamy 10. Jest! Słuchajcie, mamy trening, tak naprawdę część główna zrobiona. Więc jedziemy także parę fajnych ćwiczeń, a zobaczcie, jak fajnie ciało popracowało. No to się porozciągamy. Chwilkę rozciągnięcia, siadamy na piętach, usiądź sobie na piętach wygodnie, wyprostuj plecy, wciągnij powietrze nosem, zrób wydech ustami i opad tułowia w przód. Pochyl tułów, wyciągnij ręce, zostań pośladkami na piętach. Dawaj, dawaj. O tak, trzymaj mocno. Klatka do dołu, głowa w przedłużeniu tułowia. Super. No okej. Dobrze, świetnie, wyprostuj. Aha. Teraz przejdź jeszcze raz do tej samej pozycji, a później do leżenia i do przeprostu. Uwaga. Znowu opad tułowia w przód. Zostań. Ułóż ręce troszeczkę szerzej. I jedziemy hop, hop, hop do przodu, do leżenia i przeprościk. O, właśnie. Dobra. Leżymy sobie, słuchajcie. Teraz sobie naciągasz stopy. O, naciągasz ręce pod brodę. Prostujesz nogi w stawach kolanowych i ciągniesz piętę do tyłu, tak żeby łydki ciągnęły. No, dawaj, dawaj. Ciągną, ciągną, ciągną mocno. Mają ciągnąć łydki, mają ciągnąć. 3, 2, 1 i okej, fajnie. Rozciągnęliśmy, super. Okej, teraz czwóreczkę jeszcze rozciągniemy. Dobrze. Uwaga, stań na jednej nodze. Staraj się dociągnąć piętę do pośladka. Ręka druga wzdłuż tułowia bądź w górze, albo w bok. Jak tam wam wygodnie tak naprawdę. Okej, trzymaj równowagę. Dobra, super. Druga. I też naciągnij, dociągnij piętę. Jeżeli musisz się przytrzymać, to przytrzymaj się po prostu. Trzymaj.
8. Dobra, czwóreczki też rozciągnięte. Ok, jedziemy ręce. Nad głową. Teraz druga. Nad głową. Dzisiaj krótki, tak ostatnio trochę z tym czasem, słuchajcie, daliśmy czadu. Ok, bicepsik przodem. Tak, dzisiaj troszeczkę krótszy trening, tak żeby Was zmotywował do tego, żeby jutro dać czadu. I druga. I mamy, słuchajcie, 18 dzień wyzwania jest! Zrobiliśmy i było ogień, mam nadzieję, że był ogień. Ale jutro będzie jeszcze większy, jeszcze bardziej rozpalimy, słuchajcie, mięśnie na maksa. No oczywiście ja mam taką propozycję, żeby jutro zrobić tabatę, 3 tabatki, ale oczywiście jak mi się to jakiś tam pomysł jeszcze inny urodzi, że tak powiem, to zrobimy oczywiście coś innego. Więc tak, jutro tabata, mocna tabata, postaram się wrzucić wcześniej filmik, żebyście mieli całą sobotę na zrobienie. Jak zwykle dzisiaj nagrywam wieczorem, bo jak zwykle brakuje tego czasu, ale jestem. I słuchajcie, w niedzielę oczywiście stretching, porozluźniamy się, bo 2 razy w tygodniu, tak jak mówiłam, taki relaks i regeneracja jest bardzo ważna. Dzięki jeszcze raz za wszystko, że jesteście, że nie odchodzicie, a wręcz dołączacie do naszego wyzwania, bo tak naprawdę w każdej chwili możecie dołączyć. Słuchajcie, mamy dzisiaj 18 dzień, a tak naprawdę każdy trening, widzicie, jest inny, więc każdy z nas może dołączyć. Jeżeli nie możesz biegać, nie możesz skakać, wtedy sobie zrób parę kroków marszu. Jeżeli nie możesz 30 powtórzeń, zrób 10 albo 20, ale ćwicz dla zdrowia, dla fajnego samopoczucia. I oczywiście ja już lecę, jutro się widzimy z mocną tabatą albo jeszcze jakimś innym podkręconym, mocno zakręconym treningiem. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!